Witajcie moi kochani, witam serdecznie na takim challenge'u, który otrzymałam od Mateusza. Mateusz z kanału Mati Drapie. Mateusz, bardzo Ci dziękuję. Jest mi bardzo miło, że pomyślałeś o mnie w tym łańcuszku, który właśnie krąży po YouTubie. Fajny pomysł, bardzo fajny i cieszę się, że jestem wybrana w tym. Także bardzo się cieszę i już na początku łańcuszek dalej z tymi właśnie zdrapkami, bo o to właśnie chodzi, że te zdrapki mają krążyć w tym łańcuszku. Przekazuję dalej, jak wiadomo, każdy się na pewno domyśla, kanałowi MeriiMario, mojej siostrze i szwagrowi. Serdecznie Was, kochani, pozdrawiam. Trzymam za Was kciuki i piłeczka leci teraz do Was. A tymczasem ja próbuję zdrapki, które trzeba zdrapać w tym challenge'u, czyli taka bitwa, czy jak to nazwać, nie wiem. Krzyżówka XXL dwa razy i dwa razy ekstra linię. Dobrze, lecimy. Krzyżówka ma numerek 8 i w ósemce mam tylko jeden wyraz dno. W bonusie pokuta, ale jeszcze 4 literki brakują. Super, to jest super zabawa, super pomysł. Teraz szukamy literkę I. Ja się bardzo ucieszyłam, jak Mati powiedział, że wybiera mnie. Ja lubię takie rzeczy, lubię rywalizację, lubię propozycje, jak mi dajecie. Także jest to zawsze fajny pomysł na odcinek. Fajnie. Teraz po mnie będą MeriiMario. Także oni nic o tym nie wiedzą. Ja ich nie pytałam, nie uprzedzałam. Jak zabawa, to zabawa. Na odcinku się dowiedzą, <laughs> że są następni. Ale myślę, że nie będą mieli nic przeciwko, bo te zdrapki wszyscy lubią. Następna literka to U. Mamy w bonusie. Ja też je bardzo lubię. Krzyżówki, linie. A szczególnie takie rywalizacje, takie bitwy, no to to jest coś fajnego. Teraz literka U. Fajny pomysł. Chyba wziął się od Kini i Łukasza. Co mi zrobisz, jak mi zdrapiesz? I tak po kolei, po kolei. Mati otrzymał od Martinki z kanału MeriiMarii. I tak po kolei lecimy, lecimy. Zobaczymy, kto w tym łańcuszku najwięcej wygra. Literka U. W każdym razie ja się bardzo ucieszyłam. I właśnie tu o to chodzi, że tak bez zapowiedzi, bez ostrzeżenia dostajemy takie właśnie wyzwanie. Literka Y.
Dobra, tu nie widzę. Teraz tu. Czyli 40 zł na każdy odcinek takiej rywalizacji. I zobaczymy, czy mi się tutaj coś uda. Więcej nie widzę. Najwyżej dodrapię, jak przegapię, bo wy wiecie, że ja jestem gapcia. Także u mnie to jest norma. Literka B. Tutaj literka B, tu BMW. I ostatnia literka B. Ostatniej jest w słowie Bóg. Dobrze. Dwie ostatnie. To raczej bonusa nie będzie. O, już na pewno nie będzie. Mamy literka G. Jest tu. Literka G jest w geniuszu. No ta ósemka się tak niefajnie układa, ale zobaczymy dziewiątkę, bo tak mi pani podała po kolei. Zobaczymy. Tu mamy G. No dobra. I ostatnia litera to jest A. Dobra, już w bonusie zdrapmy. Zobaczymy od razu, ile było. Ojej, 10 zł było. Dobra, a my szukamy A. Tu mamy słowo drugie Ada, bo my mieliśmy tutaj dno. I czy tutaj coś to A namiesza pozytywnie, czy nie? Czy tylko nadziei narobi? Bo literka A jest przeważnie bardzo fajna, ale ubyło, tak, ubyło. Czyli tutaj kończymy z dwoma wyrazami, Ada i dno. Tutaj literka A mamy. Tu mamy pierwszy wyraz drapanie. Właśnie, drapanie z drapek. Mamy Ares, to jest wyraz drugi. Czyli już tradycyjnie są po dwa. I tu mamy bulla, to jest wyraz drugi. Czy pierwszy? Pierwszy, bo tu nie było jeszcze. Dobra. Tu mamy drugi wyraz pad. No i tradycja, że wszędzie są po dwa. Dobra. Nie przedłużam. Jest literka J i C, czyli ósemka pusta. Sprawdzamy dziewiątkę. Ekstra linii nadrepywałam. Bo linie to idą trochę szybciej niż krzyżówka. Literka H i K. Może spróbuję po dwie. H i K. Tu mamy K.
K, K. I tutaj w tej krzyżówce jest wyraz owoc i na dole biodro, czyli ta dziewiątka tak jakby troszeczkę lepiej, ale i tak pewniaka tutaj nie mam. H i K. Tu jest K. Tu, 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 tu. I ostatnia H, K. Dobra. Kolejne to J i P. W bonusie jest P. Tu jest J, P, P. Tu się tworzy piec. To jest wyraz tutaj pierwszy. J i P. Tutaj mamy owoc, czyli jeden wyraz już jest. J i P. Nie widzę. I ostatnia J i P. P, P i J w Janie. Ostatnie dwie literki to Y i S. Y, S. Tu mamy S. Tu jest Y. No ale tu zostajemy z jednym wyrazem. Jeszcze za chwilę sprawdzimy kontrolne. Y, S. Tu mamy wyraz drugi. Owoc cydr. Tu jest S. Tradycja. Po dwa wyrazy. Nie pomylą się. Tu jest S, Y, S, S, S. No dobra, co tu było w bonusie? 70. I ja mam kontrolne C. C i... No gdzie tu jeszcze jakaś literka? C i O. O, krzyżówki są puste. Teraz zabieramy się za linię. Linię numer 22, a te kolejne mają numerek 23. I tu szukamy kości i motyl. Motyl. Kości, motylek.
Nie widzę. Dobra, nie będę przedłużać, szukamy. Po drodze się znajdzie czapka korona. Czapka korona. Gdzie jesteście? Jest czapka. Tu jest czapka. Tu jest czapka. I tu jest czapka. Kolejne dwa to słoń i księżyc. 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 Dobra. Kolejne dwa to moneta i popcorn. Popcorn widziałam. Moneta, popcorn, moneta, moneta, popcorn. Dobra. Następny kwiatek i diament. Chyba Wam tu trochę zbliżę. O. Kwiatek i diament szukamy. Jest tutaj diament. Tu była jeszcze moneta. Diament. I tu diamencior. Kolejne to gwiazda i łódź. Jest łódź. Gwiazdka. Łódź. I to tyle. Ostatni tutaj symbol to leżak. I po drugiej stronie mamy rolki. Leżak i rolki. Tu jest rolka. Tutaj, tu leżaczek. I to by było wszystko. Lody i serduszko. Serduszko jest. No, co tu tak mało tych symboli? Albo ja nie widzę. To później znajdę. Cytrynka i słońce. Cytrynka. Cytrynka.
No dobra. Kolejne to balony i biedronka. Jest biedronka. Tu były rolki. Tu była moneta. No wiedziałam, że pogubiłam, ale już znajduję. Balony i biedronka. Balony. I tu jeszcze mamy baloniki. Następny rower i podkowa. Jest rower. Podkowa na szczęście. Rowerek, tu też, tu też. I jeszcze tu. No, symbole się kończą, linii nie widać. Klapki i sakwa. Ale i tak zabawa jest fajna. Bawimy się dalej, łańcuszek ciągniemy dalej. Klapki i sakwa. Także teraz czekamy na MeriiMario. Tęcza i piłka. Czy coś tutaj się zadzieje, czy nie. Ale mimo wszystko, Mateusz, dziękuję Ci bardzo, że o mnie pomyślałeś. No naprawdę zabawa jest super. Tęcza, piłka. Piłka, piłka, piłka. Także linie raczej puste, tak? Kontrolne różne i zostają nam jeszcze te z numerem 23. Zobaczymy, czy się tutaj coś zadzieje. Cytryna, kości. Są kości. Kości i cytrynka. Możliwe, że gubię, ale znajdę. Nie denerwujcie się. Sakwa i diament. Nie chcę po prostu tutaj za długo tego przyciągać, potem się znajdzie. Sakwa i diament. Tu jest diamencik. Tu jeszcze była cytrynka. To były kości. Diament. Parasol i serduszko.
Jest parasol, tu serduszko. Serduszko wysyłam dla Mateusza za to, że pomyślał o mnie. Fajnie, fajnie się tak pobawić. Serduszko i parasol. Serduszko. Dobra. Kolejne dwa to arbuz i słońce. Czy tu są? Są. Jest arbuzik i jest słońce. I jeszcze tutaj dwa słoneczka. Dobrze, kolejne to są okulary i czapka. Tu mamy symbole. Czapka. Tu są czapy i okularki. Oj, proszę bardzo, tu są zgubione słoneczka. Tu serduszko. Teraz mamy łódź i klapki. Łódź, klapki, klapki. Tu są obok siebie. Tu jest łódź. I tu jest łódź. No dobra. Tu mamy ptaszka i po drugiej stronie mamy kwiatka. Kwiatek. Kwiatek i ptaszek. Jest ptaszek, kwiatek. Kwiatek. Ptaszek daje linię, ale fajnie. Czyli mój challenge nie będzie na zero. <laughs> Motyl i lody. Kwiatek tu jeszcze przegapiłam. Motylek i lody. Tu są lody. Lody. Tu i tu. Lody dają drugą linię? Nie, bo nie było kraba. Co ja mówię? Już tu chciałam krzyczeć. Nie było krabika. Leżak i wiatrak. Mamy wiatrak. Mamy wiatrak.
Tu mamy wiatrak. Dobra, kolejne to jest księżyc i biedronka. Nie wiem, czy te symbole były, nie kojarzę. Nie było. Teraz mamy tęczę i rower. Jest tęcza. Następnie balony i moneta. Moneta daje drugą linię. Balony i moneta. Moneta, moneta. Moneta. Balony. Balony. Ostatnie dwa, także ja mam już dwie linie. Popcorn i korona. Ja tak nie za bardzo kojarzę te symbole. Korona tak, ale popcornu chyba nie. Tu jest korona. No właśnie. Także mamy dwie linie. Pierwsza jest tu. Kwiatek jest. Wiatrak jest i moneta jest. 10. I druga linia jest tutaj. Łódź. Łódź, łódź, łódź jest. Okulary są. Cytryna jest. Słońce jest. I ptaszek jest. I tu drugie 10 zł, czyli 20 zł. Ekstra liniach z numerem 23. Bardzo pięknie Wam dziękuję za obecność w moim challenge'u rywalizacji zdrapek łańcuszku, który właśnie krąży po YouTubie. 40 zł odzyskałam 20 w ekstra liniach. Także piłeczkę przekazuję dalej MeriiMario. Kochani, trzymam za Was mocno kciuki. Życzę powodzenia i bawimy się dalej. Dziękuję, Mateusz, za to, że pomyślałeś o mnie, za tą super zabawę, super pomysł. I teraz trzymamy wszyscy kciuki za MeriiMario. Zapraszam oczywiście na kanał do Matiego, Mati Drapie. Do usłyszenia, do zobaczenia, miłego dnia. Pa!